Dzień dobry. Dzisiaj zaprezentuję Wam, w jaki sposób można podłączyć włącznik światła krzyżowy. Włącznik światła krzyżowy stosujemy wszędzie tam, gdzie chcemy sterować światłem z minimum trzech miejsc. Czyli potrzebujemy w takim przypadku minimum trzech włączników. Tutaj będzie włącznik schodowy, włącznik krzyżowy, włącznik schodowy. Jeżeli chcemy sterować z czterech miejsc, w tym przypadku będziemy potrzebowali dodatkowo jeszcze kolejny włącznik krzyżowy. Gdybyśmy chcieli zastosować więcej takich włączników, w tym przypadku należy się zastosować, czy nie lepiej będzie w naszej instalacji wykorzystać taki oto przekaźnik impulsowy do załączenia świateł. Wtedy możemy sterować oświetleniem z dowolnej ilości miejsc. Potrzebujemy w tym przypadku tylko innych włączników. One są takie same jak włączniki dzwonka. Ale to o tym opowiem w innym akurat filmie. Tego typu włączniki świateł można zastosować wszędzie tam, gdzie pomieszczenie jest duże i chcemy sterować oświetleniem z różnych miejsc. Może być to na przykład jakaś mała hala, gdzie mamy na przykład trzy pary drzwi i nieważne, z której strony chcemy wejść do hali, a może do jakiegoś garażu, do altany, to możemy sterować oświetleniem z trzech różnych miejsc. Przewody podpiąłem już do swojej instalacji i w tej chwili mogę Wam zaprezentować, jak to wszystko jest podłączone. Tutaj jest pierwszy włącznik świateł schodowy, tu jest włącznik krzyżowy, tu jest włącznik schodowy. I tak, tutaj doprowadzona będzie faza. Następnie mam dwa przewody korespondencyjne. One korespondują między pierwszym a drugim włącznikiem. I tak samo te dwa kolejne korespondują z trzecim. Oczywiście tutaj w tym miejscu możemy podpiąć więcej tych włączników krzyżowych. Tu nie ma problemu, jeżeli akurat potrzebujemy. I na sam koniec tym oto tutaj przewodem będzie podpięta faza już do lampy. Teraz zaprezentuję Wam, jak działa połączenie trzech włączników świateł. Pierwszy jest schodowy, drugi jest krzyżowy, trzeci schodowy. Tym przewodem tutaj doprowadzona jest faza do pierwszego schodowego. Następnie dwa kolejne przewody korespondują między pierwszym a drugim, kolejne dwa między drugim a trzecim. I z trzeciego wychodzi mi faza już bezpośrednio na lampę.
I teraz tak, nieważne gdzie załączymy, możemy tutaj załączać, tutaj załączać, albo tu. Możemy tu załączyć, tu wyłączyć, tu załączyć, tu wyłączyć. I tak działa to z każdego miejsca. Na zakończenie jeszcze będę chciał podsumować, czy takie rozwiązanie ma w ogóle jakikolwiek dzisiaj sens. Bo przecież możemy kupić na przykład lampę z czujnikiem ruchu i nieważne w którym miejscu będziemy, ta lampa będzie zawsze działała. Możemy też kupić lampę, która ma sterowanie na przykład poprzez pilota, poprzez smartfona albo czujnik ruchu. Ale to rozwiązanie nie jest do końca takie praktyczne. Przykład mojego klienta. Mój klient zażyczył sobie, aby u niego zamontować dwie lampy i że sterowanie będzie odbywało się tylko i wyłącznie przy pomocy pilota. No, wszystko bardzo i fajnie. On oczywiście sobie zażyczył, że nie będziemy budować tego typu włączników. Będzie on mógł dzięki temu zaoszczędzić trochę pieniędzy na tych włącznikach, zaoszczędzić na przewodach. No i nie trzeba będzie specjalnie kuć w ścianach otwory pod przewody. Wszystko pięknie, ładnie było przez pewien czas. Po pewnym czasie on opowiedział mi, że to rozwiązanie, które on sobie wymyślił, jednak nie jest praktyczne, bo wystarczy, że gdzieś się zapodzieje pilot i nie możemy wyłączyć oświetlenia. Jeżeli mamy w naszej instalacji w domu taki oto właśnie włącznik, zawsze możemy wyłączyć i do widzenia. Jeżeli mamy na przykład czujnik ruchu, też jest fajnie. Tylko z mojego doświadczenia to jest jednak tak, że te czujniki ruchu potrafią czasem żyć swoim życiem. Mają jakby swój własny świat. Po pewnym czasie to znaczy, nie wiem, po roku na przykład, nawet gdy produkt jeszcze jest na gwarancji, te czujniki ruchu potrafią się zepsuć. Usterka polega na przykład na tym, że światło zaczyna żyć swoim życiem i ono na przykład działa jak dyskoteka. Wykrywa ruch, załącza się, ale zaczyna migać cały czas, co jest cholernie denerwujące. I też jeżeli czujka ruchu nie działa, no to nie możemy wyłączyć takiego oświetlenia, a mając przycisk tak.
Także uważam, że robiąc nową instalację albo przebudowując starą instalację, warto jednak rozważać zasadność użycia mimo wszystko w swojej instalacji tego typu przycisków i sterować nawet tym nowym oświetleniem, które jest na pilota czy na czujkę ruchu. Właśnie mimo wszystko tym, bo zawsze możemy takie oświetlenie załączyć, ono sobie zawsze pozostanie na pozycji załączonej i jeżeli mamy dodatkowo pilot albo czujnik ruchu, to automatycznie to oświetlenie nam będzie zawsze działać, będziemy mogli je załączać poprzez pilota. A jeżeli coś pójdzie nie tak, coś się uszkodzi, gdzieś zagubimy pilot, a może bateria będzie wyczerpana, nie będziemy w stanie od razu jej wymienić, to mimo wszystko sterujemy oświetleniem tutaj poprzez takie właśnie przyciski. Dziękuję za uwagę. W następnym filmie, tak jak powiedziałem, będę chciał zaprezentować przekaźnik impulsowy do sterowania oświetleniem. Dziękuję.